Hej, ja jestem Sarge i witam was w bonusowym odcinku naszej serii Zagrajmy w Enemy Front. W poprzednich ośmiu odcinkach, w których to zakończyliśmy sobie kampanię dla jednego gracza, pokazałem wam właśnie całą historię fabularną, ale w ostatnim odcinku ósmym zapowiedziałem jednocześnie, że pojawi się jeszcze jeden bonusowy materiał, bo jak widzicie, obok tradycyjnej kampanii jest jeszcze dodatkowa misja Saint-Nazaire. Jest to misja odwzorowująca też prawdziwe wydarzenia z drugiej wojny światowej. Jest to taka misja, w której wcielimy się w Brytyjczyków, którzy atakują port, bazę morską Niemców, ulokowaną we francuskim porcie Saint-Nazaire. Więc sam jestem ciekaw, jak ta misja będzie wyglądać. Podejrzewam, że ukończymy ją w ramach tego jednego materiału, a więc rozpocznijmy. Poziom trudności oczywiście średni. No i możemy zaczynać.
Co ja tu robię? W Afryce Północnej wrze, potrzeba tam każdego człowieka.
Enigma. Niemiecka maszyna szyfrująca. Wasi naukowcy nie potrafią jej złamać, więc musicie ją wykraść.
Jasna cholera.
Udacie się do Saint-Nazaire we Francji tuż przed atakiem brytyjskich komandosów na port. W suchym doku stoi niemiecki statek transportowy Drache. Na jego pokładzie znajduje się Enigma.
Jasna cholera. Dobrze, głupku. Wejdź, wyjdź i nie daj się zabić.
No proszę, a więc celem misji jest słynna Enigma. Zobaczmy sobie. Cel dodatkowy: sabotuj działa przeciwlotnicze. A więc y, y, czyta się poprawnie nazwę tę misji Saint-Nazaire, a nie Saint-Nazaire. Często <laughs> jest problem z przeczytaniem tych francuskich nazw przez osobę, która języka francuskiego nie zna. No a nie ukrywajmy, że ja tego francuskiego jednak nie znam, więc musicie mi wybaczyć pewne.
Ja, schon bald wird Russland fallen und wir werden unbesiegbar sein. Dann wird niemand mehr wagen, unsere Küsten anzugreifen.
Genial.
No proszę, czyżbyśmy mieli tutaj do czynienia z bronią M jeden Garand? Tutaj z kolei chyba Thompson. Tych broni jeszcze nie mieliśmy okazji testować w tej grze. Z kolei występowały w wielu różnych produkcjach właśnie traktujących o drugiej wojnie światowej.
No dobra, myślę, że tutaj nie będziemy się skradać, tylko ruszymy od razu na przeciwników, od razu, bez żadnego czajenia się. Ewentualnie podejdę tylko tutaj do jednego z nich, nie wiem czy zdążę, bo on za chwilę się może odwrócić.
Ich muss Johann unbedingt diese Kippen kaufen, die ich ihm schulde.
Podejdźmy trochę.
Ist da jemand?
Dobra, załatwiony. Tamten nie usłyszał jeszcze na szczęście, więc możemy też trochę bliżej podejść, ale tam już drugi jest w bunkrze. Dobra. Załatwmy ich tutaj w takim razie. Też tamten załatwiony. No i dobra, postrzelamy sobie trochę. Ale powiem wam, że już mi się ten klimat tej misji w ogóle podoba. Ciekawie wygląda w ogóle ta lokacja graficznie również. Porównując to z tym, co mieliśmy w normalnej kampanii dla jednego gracza. Tutaj to nawet całkiem ładnie wygląda. Troszkę to tak wygląda momentami, jakby ten fragment był tworzony przez trochę inne studio, a przynajmniej przez inną część zespołu deweloperskiego. Kto wie, może nawet tak było. Trudno w tej chwili powiedzieć. Zresztą wokół Enemy Front to też było wiele zamieszania. Przecież kiedyś to miała być też zupełnie inna gra, muszę wam powiedzieć. Współtworzył ją Stuart Black, czyli osoba, która stworzyła kiedyś strzelaninę Black na PlayStation dwa i Xboxa pierwszego. Z tą strzelaniną kiedyś spędziłem naprawdę miło spędzone właśnie godziny, bardzo miło ją wspominam. I kiedy usłyszałem, że Stuart Black współpracuje z naszym studiem C I Games nad tą grą, w pracach nad tą grą, to się bardzo ucieszyłem, bo liczyłem na to, że dostaniemy naprawdę bardzo dopracowany produkt. No i początkowo ta gra miała być trochę inna od tego, co ostatecznie dostaliśmy. Przede wszystkim mieliśmy mieć dużo większą tutaj swobodę zaoferowaną. Ostatecznie... Wow! Spadamy, spadamy, szybko! Ostatecznie nic za bardzo z tej swobody nie wyszło. Wprawdzie tutaj widać, że twórcy momentami starali się, aby rzeczywiście czasem zaoferować nam jakąś drogę, znaczy jakieś rozgałęzienia dróg. Ogólnie jednak rzecz biorąc widać, że te lokacje są bardzo liniowe, no i z tej zapowiada- zapowiadanej swobody właśnie nic nie wyszło po tym, jak jednak ostatecznie Stuart Black odszedł od zespołu pracującego nad tym projektem. Najwyraźniej zapewne jego wizja nie zgadzała się z tym, co chcieli stworzyć polscy twórcy. No i wyszło jak wyszło. Szkoda trochę, bo być może gdyby Stuart Black dalej trzymał pieczę nad tym projektem, to może byśmy dostali lepszy produkt. Kto wie, teraz już tak naprawdę trudno wyrokować. Kurczę, muszę teraz sabotować te... Aha, bo tu muszę podejść i użyć ładunków wybuchowych. Myślałem, że normalnie karabinem to zniszczymy, no ale to by było zbyt proste. W każdym razie podłożyliśmy ładunek jeden.
Podejrzewam, że jeszcze więcej będzie tych działek. Tak jest, dwa działka są gdzieś tutaj, czyli szukamy jeszcze drugiego. Pytanie, czy to już tutaj gdzieś znajdę, czy jednak gdzieś indziej. Nie zwracałem wcześniej uwagi na te X-y na mapie, ale nic nie widzę takiego w pobliżu. Tutaj za wiele się nie dowiem, szczerze mówiąc, z tego. No nic, w takim razie ruszajmy dalej, licząc na to, że jeszcze z czasem znajdę właśnie kolejne działko przeciwlotnicze i tam je po prostu wysadzimy. Przytrzymaj F, żeby przeskoczyć. No i dobra, to jest ten pokład, na który musimy wejść. Tych załatwiłem. I cel dodatkowy wykradnąć zaszyfrowane dokumenty. I chyba nawet tutaj będą, z tego co widzę na mapie. Dobra, tamten załatwiony. Zobaczmy jeszcze tutaj. Widzę, że sabotowanie tych dział dalej jest aktywne, więc okej, może się uda to zrobić jeszcze. Tutaj są te dokumenty. Proszę bardzo. Ale to też tylko dopiero pierwsze dokumenty, jakie możemy zdobyć. Jeszcze szukamy drugich w takim razie gdzieś. No cóż, w każdym razie my przedostaniemy się, jak rozumiem... Chociaż nie, najwyraźniej tutaj gdzieś jest przejście. Być może tutaj górą albo dołem. Na górze raczej nic ciekawego nie znajdę. Tutaj przejścia nie ma, więc schodzimy w takim razie na dół.
Świetnie. Woda i prąd. Muszę patrzeć pod nogi.
O nie, żarty sobie robicie? Nie lubię takich... Ajajaj. No właśnie, nie lubię takich elementów platformowych w F P S-ach, bo często tutaj jest bardzo mała precyzja. Dobra, liczę na to, że teraz uda się to zrobić lepiej. Po prostu przeskoczmy tutaj. No i przechodzimy tu. Mam nadzieję, że tutaj wyłączę teraz ten prąd. Tak jest. No, niestety od razu wrogowie wyskoczyli. Oczywiście wchodzą tutaj do tej wody równocześnie. Czemu ja nie mogłem nic mu zrobić, kurde? Muszę się poruszać teraz ostrożnie, bo dość mocno oberwałem, ale tu ich zaskoczę. Nie wiem, co jest grane, strzelam w nich i nic się nie dzieje, no. Tak jakbym kompletnie ich nie trafiał.
Co jest grane? Podejdźmy trochę bliżej może. Tylko że ja za chwilę stracę już amunicję kompletnie. Mam czternaście nabojów. Ostrożnie, tutaj są na dole. Dokładnie. No patrzcie, ja im nic nie mogę zrobić. Chyba sobie żarty robicie. No bez jaj. Kolejny błąd. No chyba sobie żarty robicie, naprawdę. Ja teraz im nic nie zrobię kompletnie. No patrzcie na to. Kolejny glitch, jaki wypatrzyliśmy w tej grze. Patrzcie, a nie, mi jednak coś robią. Ta, patrzcie na to. No nic nie mogę im zrobić, oni mi też nic. Chociaż myślę, że mnie prędzej czy później zabiją. Dokładnie. No żarty sobie chyba robicie, w takim razie widzimy się po kolejnym cięciu. Oczywiście przez to wszystko musiałem powtarzać spory fragment rozgrywki, no i o dziwo po wczytaniu gry wszystko było ok. Więc to jest to, o czym właśnie mówiłem wam w podsumowaniu poprzedniego, ostatniego odcinka kampanii fabularnej. No właśnie mówiłem, że tutaj w tej grze występują takie błędy, które po prostu uniemożliwiają kontynuowanie rozgrywki. A to już jest bardzo przykra sprawa. No bo takie błędy są niezwykle irytujące, tutaj nie ma co nawet ukrywać. No bo jeśli przez y, glitche nie możemy kontynuować gry i musimy wczytywać stan, no to już jest coś nie tak. A jeszcze jeśli to się zdarza sporadycznie, no to okej. Tylko że najgorsze, że to już wiele razy mi się zdarzyło jednak. No ale dobra, i tak sobie poradzimy. Dla was to i tak nie jest zbyt uciążliwe, bo ja robię oczywiście cięcie i od razu widzicie, co jest dalej, więc nie ma sensu tego dłużej roztrząsać. Przedzierajmy się tutaj dalej. Ajajaj. Przydałaby się tutaj jakaś snajperka teraz. Niestety ten nasz bohater nie posiada żadnej snajperki przy sobie. Dobra, spadamy, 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 bo granat. Okej, nie chciałbym tutaj zginąć, bo... bo będę musiał znowu powtarzać całość. Okej, załatwiony. Tak jest, udało się. No i proszę, tutaj już mamy pokład tego okrętu, więc dostańmy się do środka. No i tam spróbujemy znaleźć Enigmę. Proszę bardzo. Postrzelajmy może teraz z tej broni trochę. A, tam na górze są jeszcze.
Proszę bardzo. Okej. Jeszcze raz przeładuj. I ruszajmy dalej. Aj, nie przeładowałem w końcu, pobiegłem. Nie można w trakcie przeładowania biegać, bo wtedy automatycznie cała animacja jest przerywana. Warto o tym pamiętać. Dobra, wychodzimy wyżej. Tutaj może weźmy już sobie Thompsona jednak. Dobra, no i z tej strony kolejni. Ajajaj, jeszcze z lewej tam strzelał. Dobra, załatwiony. Tutaj jeszcze jednego mamy. Okej. Czekajcie, czekajcie, bo gdzieś tutaj muszę przejść. Aha, ale to po tej stronie dopiero. No i ruszajmy dalej. Domyślam się, że gdzieś na końcu drogi znajdziemy nasz cel. Tutaj mamy ten cel poboczny, czyli dokumenty. Nie zwracałem uwagi, czy one były pokazane na mapie. Wydawało mi się, że nie. Czasem te cele poboczne jakby były widoczne, czasem nie. Trochę jest to dziwne. No ale już się przyzwyczaiłem, że w tej grze właśnie nie wszystko działa niestety jak należy. No liczyłem na to, że tutaj się doczytamy czegoś, ale jednak czcionka za mała. Dobra, tutaj mi się wpakował prosto pod lufę. Wchodzimy na górę. Okej. Domyślam się, że tym przejściem. Tak czy nie? Nie, jednak nie za bardzo. A tutaj też zablokowane. Nie mogę tego otwierać. Dobra, czyli najwyraźniej chyba gdzieś indziej muszę się udać. Tutaj wcale nie powinienem nawet. A, tutaj mamy, patrzcie.
Tyle zamieszania o jakąś śmieszną maszynę do pisania.
Dobra, i teraz trzeba stąd uciekać. I to powinno zakończyć misję. Oczywiście dziwnym trafem dopiero teraz się otworzyły drzwi. Tutaj Niemcy stąd wyszli. Dotrzeć do hydroplanu. Załatwić tych tutaj po tej stronie. No, znowu coś nie tak. Dobra, wreszcie trafiony jednak. Już myślałem, że po raz kolejny jakiś błąd właśnie z trafieniami wrogów. Tu mamy działko teoretycznie, ale sam nie wiem, czy warto teraz z niego korzystać, bo tutaj będę mocno wystawiony na kolejne ataki. Dobra. Po prostu ich tutaj wyeliminujemy stąd. Tu jest znacznie bezpieczniej. Ajajaj, tylko nie granat. Spadamy, spadamy. Uff, udało się. Mogłem teoretycznie ten granat odrzucić, ale już wolałem nie ryzykować. Z tej strony spróbujmy. Chyba kolejny granat rzucili, dokładnie. Spadamy w takim razie po raz kolejny. Dobra. No i spróbujmy raz jeszcze tutaj coś zadziałać. Z tej strony mamy jednego. Dobra, wreszcie trafiony. Kolejny granat, kurde. Przytrzymaj, żeby użyć.
Dobra. Z tamtej strony kolejny. Też wyeliminowany. Wow, tutaj jeszcze. Całkiem ich tutaj sporo. I chyba wszyscy wyeliminowani, bardzo dobrze. Tam jeszcze w oddali jest. Ale to już go załatwimy normalnie. Dobra, przeładuj. W którą stronę? Czekajcie, ja tutaj muszę się udać. Tam w takim razie już nie zmierzajmy. Okej, co dalej? Tędy, tędy, tędy. Szybko. Zabieramy amunicję oczywiście. Weźmy sobie Thompsona znowu. Przeładuj to przeładuj. Okej. Tutaj już wyjście, czy nie? Nie, tu jeszcze nie koniec. Tam będziemy mieli chyba kolejne działo przeciwlotnicze, które musimy zniszczyć. No, a raczej możemy, bo to jest zadanie poboczne przecież. Oj, mamy kolejnych. Dobra, tego możemy załatwić po cichu w takim razie. Proszę bardzo. Kolejni tutaj w pomieszczeniu już czekają. Dobra, tego również po cichu. I jeszcze tego, chociaż tutaj chyba zauważy to jakiś jeden, który idzie w tę stronę. No, dokładnie. Dobra, załatwiony i oczywiście od razu się pojawili kolejni. No cóż, może gdybym to zrobił cicho, no to przynajmniej by się nie pojawiło ich aż tylu. Ale dobra, przynajmniej sobie postrzelamy jeszcze więcej. Dobra. Ukryjmy się może tutaj i spróbujmy z tej strony trochę podziałać. Dobra, tego się udało zlikwidować. Kurde, czy oni przebijają mi strzałami tutaj? Zniszcz bunkry strzegące samolotu. Oj, tylko nie granat, spadamy. Dobra. Oj, zdecydowanie by mi się jednak przydała jakaś snajperka. Teraz doceniam to, że ona właśnie była często obecna w trakcie kampanii głównej. Tutaj niestety jej nie mamy. Jest dużo ciężej ich jednak ostrzeliwać na dalsze odległości. Mamy oczywiście tę pukawkę, ale to jednak nie to samo, bo nie mamy takiego przybliżenia. Mimo że moc jest całkiem spora. Dobra. Tutaj jeszcze mamy jednego. Ok. No i teraz podłóżmy tutaj ładunki. Szybko, szybko, bo zaraz mnie mogą tutaj zastrzelić. Spadamy. Wycofać się, będzie mały wybuch. No i teraz tylko pozostałe zadania nam zostaną, czyli te bunkry zniszczyć. I to jest zadanie główne. Wydawało mi się, że to jest zadanie poboczne, ale jednak nie. Dobra, ten załatwiony. Tam jeszcze mamy jednego. Okej. Z tej strony kolejni, ale to za chwilę się nimi zajmę, jak tylko zejdę na dół. Wezmę sobie tutaj jeszcze amunicję oczywiście.
No i ruszamy. Czyli tak, po tej stronie czysto. Tu są te bunkry. Czekajcie, przejdźmy najpierw do jednego. Tutaj podkładamy ładunek. Nikt tego nie pilnuje, więc nie ma problemu. Dobra. I spadamy od razu, spadamy, spadamy. A następnie przejdziemy do drugiego bunkra i sprawa będzie załatwiona. Tutaj oni są po tamtej stronie, ale spokojnie, najpierw podłóżmy to. Dopiero później się ewentualnie nimi możemy zająć. Proszę bardzo. I uciekamy. I poczekamy na dalsze instrukcje po prostu. Biegnij do samolotu. Którędy? Tam, jak rozumiem. Dobra, ale gdzie ja zejdę? Tutaj. Wow, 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 nie wiem czy kurde tak biec na siłę, bo może być problem. Czekajcie. Teraz tutaj. No i ruszamy. Chyba się uda, nawet nie trzeba będzie z tamtymi walczyć. Okej.
Jasna cholera.
Dobrze powiedziane. Ruszajmy.
A więc to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o tę misję dodatkową. Czyli trwała dwadzieścia minut nawet, a nie pół godziny. Również mamy napisy końcowe po przejściu tej dodatkowej misji. No i jeśli chodzi o kampanię dla jednego gracza, to będzie wszystko na moim kanale. Czy pokażę wam multiplayer, to jeszcze nie wiem. Prawdopodobnie, e, myślę, że nie, bo już słyszałem, że tutaj jednak ciężko znaleźć jakieś serwery pełne. Ja to oczywiście jeszcze będę sprawdzał. Jeśli mi się uda dołączyć i rozgrywka będzie chociaż w części warta pokazania, to wam ją pokażę, a jeśli nie, no to już pozostaniemy właśnie przy tej kampanii dla jednego gracza, która myślę, że jest największą atrakcją tej gry, no bo myślę, że nikt nie kupuje Enemy Front dla trybu multiplayer, który i tak przecież bardzo szybko padnie i taka jest prawda. Tutaj nie odkrywam Ameryki, no wiadomo, że jednak gracze pozostają przy tych najpopularniejszych tytułach i rzadko kto później gra w takie mniej znane produkcje jak właśnie Enemy Front. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał i usłyszymy się w kolejnych filmach na moim kanale. Cześć!